Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Ślub od pierwszego wejrzenia, Świadkowa do panny Młodej, twoja matka jest strasznie załamana. W poprzednim odcinku Ślubu od pierwszego wejrzenia poznaliśmy Agat i Macieja, drug par dobran przez ekspertów. Rodzice przyszłych map kreska onków sceptycznie przyjęli decyzję, lubię z obcosób. Znajomi byli bardziej wyrozumiali. Koledzy Maka szczerze ucieszyli się z jego planów. W wieczór kawalerski zabrali go na mecz z Krybepchatów, gdzie zrobili sobie ZDJ między innymi z przyjmującym Michałem Winiarskim. Potem poszli na KRGL. K-dyma jaki tam swój wyimaginowany wieczór kawalerski. Nie, pijmy na pieniądzach. Po prostu spotkajmy się, opijmy się, wychlejmy hektolitry wódki, powiedział przyszły pan Młody. Do tej pory byłem chojrak, ale od paru dni nie daje mi to spa. Równi kreska Agata pochwali Basi kole kreska Ankom, kreska E niebawem zmieni stan cywilny. Wszystkie trzy były mocno zaskoczone. Do salonu sukien lubnych dziewczyna wybrała się z mam. Jak zobaczy bamiot w białej sukni, dotarło do mnie, kreska E to jest rzeczywisto. Zaczynam się nastawia pozytywnie, powiedziała mama przyszłej panny Młodej, cho jej późniejsze zachowanie całkowicie zaprzeczy bo tym esbowom. W dniu ślubu Maciej był bardzo spity.
Cały czas mam wrażenie, kreska e co jest niedopilnowane i co nie wypali, powiedział proroczo. Agata punktualnie pojawi się na zamku w Stopnicy, gdzie miała odbyć się ceremonia. Maciek przyjechał przed czasem. Jego przyjaciele i rodzina licznie zjawili się na ceremonii. Niestety, po stronie Agaty nie było prawie nikogo. Jej koleżanki z uczelni pojechały na wyjazd studencki do Francji, a zastępcza Świadkowa zapomniała dowodu. Coraz bardziej zestresowany Maciej czeka na rozpoczęcie uroczystości. Zwiadek próbował go jako rozweseli, ale na pró kreska no. Dobrze się zapowiada, wesoła rodzinka, wycedzi przez zby Maciek, Zbyszce kreska e nikt nie chce zostawiatkow. Nie ma wiatka, panny M bodaj te kreska nie wida, to pewnie zwiaba, dodała optymistycznie przyszła teciowa. Na SZCZ, cie, Wiatkow uda bosi ostatecznie znalazł, została chrzestna Agaty. Wreszcie mokreska na bybozacz ceremonii. Pierwsze spojrzenie wywołało u obojga szok. Wyobrażałam go sobie zupełnie inaczej, przyznała Agata. Eksperci faktycznie dobrali par ryzykownie, bo Maciej okazał się o wiele wykreskaszy od kreska ony. Jest kontrast, stwierdzi dobitnie teciowa. Mógłbym powiedzieć nie, ale to by był wyjtek w tym eksperymencie, przyznała Agata, która zdecydowała się przyjąć nazwisko M-A. W trakcie całego wtku dotyczącego Agaty i Macieja dawa bosi odczuł kreska Y stres, niepewno i podenerwowanie.
Inaczej było na weselu Anity i Adriana, które tak kreska emo kreska na by bo ogląda w tym odcinku. Okazało się, kreska Anita bardzo przypadła do gustu mamie Adriana, bo, jak si SZCZ, liwies bo kreska Y bo, teciowa tak kreska E kocha taniec. Panna Mboda natychmiast postanowi to wykorzysta i zaprosi Bajot na mistrzostwa tańca w Kołobrzegu. Potem gocie mogli obejrzeć pokaz przygotowany przez przyjaciół Anity oraz J sam w tańcu. Wida by bo, kreska E zrobi bana M kreska U i jego znajomych ogromne wra kreska E nie. Gdzie ty ten kupon skrelip? Zapyta wyraźnie zazdrosny kolega Adriana. To nie jestem kreska czyzna, którego bym pozna wrót ludzi, między którymi się obracam. Jestem bardzo ciekawa, jak nam ta znajoma wyjdzie, powiedziała Anita. Na pewno chciałbym się zakocha i pokocha Anit, CHCJ pozna, nie będę się ograniczał, zapowiedział zuchwale Adrian. Hitem wesela okazała się babcia Adriana, piewajca operowym głosem utwór Rustam Milcz, dusza, piewa. Imprez zakończył pokaz sztucznych ogni. Zupełnie inna atmosfera panowa bana, lubię Agaty i Macieja, gdzie nerwy sigaby zenitu. W trakcie SK badania kreska yczet mama panny Mbodej nie podeszła do córki, za to, dziadkowa przekazała jej radosne wiadomo, twoja mama jest strasznie załamana. Agata stara Basi robi dobry min do złej gry, ale w pewnym momencie wszyscy ją opuścili. Na SZCZ, ci rodzina i znajomi Maka ratowali sytuację i powitali ją z otwartymi ramionami. W przyszłym odcinku widzowie dowiedz się między innymi, czy matka Agaty wyszła z wesela oraz poznaj trzeci, ostatni par, która wzięła udział w eksperymencie. Jesteście ciekawi, co się wydarzy.
Ślub od pierwszego wejrzenia mokreska ecia oglda w poniedziałki o 22:30 całkiem za darmo na WP Pilot. Wystarczy kliknąć tutaj.